Jan Paweł drugi współpracował przez lata z wieloma osobami. Ale jego najbliższym współpracownikiem był bez wątpienia kardynał Stanisław Dziwisz. To właśnie jemu papież powierzył w swoim testamencie bardzo ważne zadanie. Okazuje się, że kardynał Dziwisz nie wypełnił woli papieża Polaka. Jan Paweł drugi powierzył kardynałowi Dziwiszowi bardzo konkretne zadanie. Kardynał miał po śmierci papieża rozdysponować jego rzeczy osobiste i, co w tej sprawie najważniejsze, zniszczyć prywatne notatki. Nie pozostawiam po sobie własności, którą należałoby zadysponować. Rzeczy codziennego użytku, którymi się posługiwałem, proszę rozdać wedle uznania. Notatki osobiste spalić. Proszę, ażeby nad tymi sprawami czuwał K S Stanisław, któremu dziękuję za tyloletnią wyrozumiałą współpracę i pomoc, napisał Jan Paweł drugi w swoim testamencie. Jan Paweł drugi oszukany po śmierci? Jestem bardzo w rękach Bożych. Notatki osobiste tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa do dwa tysiące trzy, tak zatytułowana jest książka, w której zostały opublikowane wspomniane notatki papieża. Te same, do których spalenia w testamencie Jana Pawła drugiego zobowiązany był kardynał Stanisław Dziwisz. Zszokowania sytuacją nie kryli duchowni.
Notatki papież kazał spalić i poprosił, by nad tym czuwał K S Stanisław. No i co ja patrzę? Notatki nie zostały zgodnie z wolą zmarłego spalone. Lecz przyjaciel książkę z nich drukuje. Można przeczytać na blogu ojca Pawła Kozackiego, przeora zakonu Dominikanów. Sytuacji nie próbuje nawet tuszować wydawnictwo, które otwarcie przyznaje, że notatki ujęte w książce byłby przeznaczony zgodnie z wolą Jana Pawła drugiego do spalenia. Jan Paweł drugi w swoim testamencie wyraził wolę, by wszelkie jego notatki osobiste spalić. Stało się jednak inaczej, tak rozpoczyna się oficjalnie opis książki. Sekretne notatki papieża. Kardynał Dziwisz bronił swoich poczynań na jednym ze spotkań promocyjnych. Jan Paweł drugi pisząc testament wiedział, komu powierza notatki. Jego prywatna korespondencja została spalona. To są natomiast jego rekolekcje i medytacje, powiedział kardynał. Jeśli opublikowane teksty faktycznie nie były przeznaczone do spalenia, to dlaczego wydawnictwo reklamuje je jako takie? Można z tej odpowiedzi wysnuć wniosek, że istniały notatki osobiste przeznaczone do spalenia i rzeczywiście zostały zniszczone. Oraz takie, które miały być zachowane i z tymi możemy zapoznać się w książce. Dlaczego zatem Znak reklamuje książkę jako notatki, które miały być spalone? Pyta na swoim blogu ojciec Kozacki.
Kartka z szokującym napisem zawisła dziś rano na pomniku Jana Pawła drugiego, który stoi na Ostrowie Tumskim w Poznaniu. Na kartce tej ktoś napisał dużymi literami: kryłem pedofilów. Na Twitterze Głosu Wielkopolskiego można znaleźć zdjęcie pomnika z napisem. Obecnie kartka została już zdjęta. Policja z Poznania bada teraz sprawę. Tajemnicza akcja może mieć związek z masowymi manifestacjami przeciwko pedofilii w kościele i jej tuszowaniu, jakie zaczęły się od wizyty papieża Franciszka w Irlandii. Niedawno włoski arcybiskup Carlo Maria Vigano opublikował też list, w którym oskarża Franciszka o tuszowanie pedofilskich czynów amerykańskiego byłego kardynała Theodora McCarricka. Vigano napisał też, że Jan Paweł drugi mógł również wiedzieć o czynach McCarricka. A jednak to właśnie on uczynił go kardynałem.